Trudno yy, obojętnie przejść, czy tam powiedzmy do porządku dziennego yy, po porażce, bo pierwszy mecz, inauguracja, na pewno nie tak sobie to zakładaliśmy. Ale zrobiliśmy yy, analizę tego meczu i mam nadzieję, że jak to mówią klasycy, zespół dobrze zareaguje, bo nic nie wskazywało na to, żebyśmy yy, tak sromotnie przegrali i w taki sposób zainaugurowali ligę. Yy, Byliśmy bardzo optymistycznie nastawieni, bo było wiele przesłanek ku temu, że, żeby tak było. A niestety piłka jest brutalna i parę zbiegów okoliczności już na boisku mm, obnażyły nasze, nasze, nasze problemy, błędy i stało się. I tak jak powiedziałem na wstępie, mam nadzieję, że, że po tych wszystkich działaniach, jakie w tym tygodniu przeprowadziliśmy, zespół zareaguje pozytywnie i będziemy oglądać takiego Górnika, na jakiego nas stać. A stać nas naprawdę na, na dużo dobrej gry, stać nas na to, żebyśmy w meczu z Legią dobrze się zaprezentowali i wtedy na pewno wynik jest sprawą otwartą i jak wiemy, na pewno tu w Zabrzu Górnik zawsze będzie grał o zwycięstwo i o to też, o to też będziemy grać w sobotę. Bardzo liczymy tu na wsparcie kibiców, bardzo liczymy na pomoc, bo mam nadzieję, że po meczu będziemy mogli sobie powiedzieć, że ten, ta porażka w Lubiniu to był wypadek przy pracy. Dziękuję.
Ja również dziękuję trenerowi. Łukasz Madej, bardzo cię proszę, Łukasz.
Myślę, że trener powiedział już tutaj wszystko, co, co w tym temacie można było powiedzieć, bo myślę, że my mamy swoje problemy, które gdzieś tam trener jeszcze nie powiedział o nich, ale, ale zbliża się tak ważny i prestiżowy mecz dla, dla wszystkich tutaj ludzi, że, że, że nie wypada, aby, aby obok tego meczu przejść, tak? I myślę, że zrobimy wszystko, żeby tą, tą plamę zmazać, bo, bo inaczej to wyglądało w tych meczach kontrolnych, gdzie naprawdę prezentowaliśmy się bardzo dobrze, byliśmy pełni optymizmu i nadziei na to, że jesteśmy w stanie coś osiągnąć i myślę, że po jednym nieudanym spotkaniu gdzieś, ta, gdzieś ten optymizm nie ucieknie z nas, z nas, z piłkarzy, z trenerów tutaj, ze wszystkich ludzi, którzy dobrze życzą Górnikowi, którzy gdzieś tutaj tworzą całą tą otoczkę, także myślę, że w tym meczu z, z, z Legią zagramy tak, jak zagraliśmy w Pucharze Polski z tym, z tym zespołem i, i wtedy będzie szansa na to, żeby, żeby tą Legię gdzieś tam, gdzieś z tą Legią powalczyć i, i gdzieś mecz wygrać.
Bardzo dziękuję, Łukasz.
Widzę już ten las rąk. Pytania, bardzo proszę. Marcin Król, Nowiny Zabrzańskie.
Ja mam pytanie do e, trenera Ryszarda Wieczorka. W zasadzie dwa. Pierwsze to, czy Norbert Witkowski jest dalej bramkarzem numer jeden? To jest pierwsze pytanie, a drugie, co ze zdrowiem Błażeja Augustyna?
No pierwsze pytanie, nie było tak, że akurat można powiedzieć, że po meczu, patrząc na suchy przebieg już spotkania, skład, wyjściowa jedenastka, można powiedzieć, że, że Norbert jest bramkarzem numer jeden. Natomiast losy ważyły się do ostatniej chwili. Wzięliśmy wszystkie za i przeciw. Norbi bardzo mocno pracował. Cała trójka bramkarzy, można powiedzieć, była bardzo blisko pierwszego składu. Zdecydowaliśmy się na Norberta. Stało się tak, jak się stało. Dzisiaj na pewno mogę z tego miejsca już zdradzić, bo to nie jest żadna tajemnica, że na pewno w bramce nastąpi zmiana. Co do Błażeja Augustyna, ubolewamy bardzo, bo jakbyśmy rzeczywiście rozpracowywali ten mecz tak na czynniki pierwsze, to oprócz tego, że błędy, to trzeba zwrócić uwagę na dwa fakty, które musiały mieć wpływ na to, że mecz się tak potoczył później. Pierwsza akcja, prawie złamany nos Wojtka Łuczaka. Zszedł, całą pierwszą połowę krwawił. Nie jest to komfortowe granie i na pewno w tej ofensywie nie było tam tak, jakbyśmy sobie życzyli, czyli tego odciążenia od gry defensywnej. Natomiast w dziesiątej minucie kontuzji uległ Błażej Augustyn, bardzo mocny zawodnik, jeśli chodzi o okres przygotowawczy. Bardzo byłem zbudowany tą postawą i patrząc przez pryzmat właśnie i Błażeja, Antka Łukasiewicza, Borysa Pandży czy Szewy, do tego dodajemy trzech bramkarzy, którzy w okresie przygotowawczym, no, zrobiliśmy sobie analizę, nie traciliśmy bramek. Praktycznie bramki tracone w okresie przygotowawczym to były rzuty karne, rzut wolny, mało było bramek z akcji. I tu był największy optymizm, jeśli chodzi o środek obrony i obsada bramki. Natomiast mecz z Lubinem pokazał, że właśnie na tych pozycjach zostaliśmy jakby najbardziej skarceni, co jest, co jest bardzo takim niekiedy niezrozumiałym momentem, bo, bo dwa miesiące pracujemy na to, jedenaście sparingów i wszystko miało być dobrze. Dzisiaj Błażej Augustyn jest kontuzjowany, jest po, po jakichś wstępnych badaniach, jeszcze dalsze szczegółowe, ból w stopie, w stawie skokowym, taki trudny do zlokalizowania, bo, bo nie ma obrzęku, a jest ból. Szereg badań już przeszedł, mam nadzieję, że kolejne jakieś, które przejdzie, postawią diagnozę odpowiednią i będzie mógł szybko wrócić. Na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe.
Bardzo proszę, kolejne pytania.
Robert Walczak, pytanie do trenera Wieczorka. Łukasz tutaj mówi o problemach personalnych. Te problemy się rozwiązują, te problemy się nawarstwiają. Słyszymy o Koszniku, słyszymy, słyszymy o Zacharze, no tutaj absencja Augustyna. Jaki jest bilans zysków i strat?
No i nie.
O tak.
Ja, ja należę do tych ludzi, którzy ciągle to będę powtarzał i, i powtarzam. Nieraz to jest, nie wiadomo, czy to jest yy, postrzegane na plus, czy na minus. I nigdy nie zajmuję się yy, takimi jakby sprawami, które miałyby nas osłabić, takim płakaniem nad całą sytuacją, bo rzeczywiście można by było ręce rozłożyć i powiedzieć, no cóż, mamy ogromne problemy personalne, a co wy od nas chcecie? Nic z tych rzeczy. Na pewno ci, którzy są zdrowi, musimy sobie radzić i mam nadzieję, że przyszłość Górnika jest przed takimi zawodnikami jak, jak Rafał Kurzawa, Maciek Mańka, którzy debiutowali czy, czy prawie debiutowali. No i, i w, tych trudny, w tym trudnym meczu musieli jakoś sobie radzić. Dzisiaj musimy powiedzieć, że na pewno Górnikowi brakuje Adama Dancha. Jest to sytuacja trudna, ale e, ciągnie się dłużej. Na pewno problem Mariusza Magiery, Konrada Nowaka, to już też są przewlekłe kontuzje, ale to są zawodnicy, którzy z powodzeniem w niedalekiej przeszłości e, tworzyli oblicze tego zespołu. Jak dołożymy do tego Gancarczyka, który jest dzisiaj po dwóch zabiegach, jak patrzymy przez pryzmat ostatniego meczu z Legią, Olkowski, Przybylski i Zachara, którzy byli motorem napędowym naszej gry i świeżo kontuz- świeża kontuzja Błażeja, no to mamy zestaw ludzi, na których Górnik może liczyć i powinien liczyć. Ja tylko powtórzę to, co powiedziałem przed meczem z Lubinem, że jestem przekonany, oczywiście musimy wszyscy wytrzymać ciśnienie. Oczywiście to ciśnienie to jest to, żeby zrealizować pierwszy cel. Pierwszy cel musimy załapać się, jak najszybciej punktować i zrobić sobie pewne miejsce w górnej części tabeli, a później powalczyć o coś więcej, bo dzisiaj tych deklaracji na pewno składać nie będziemy. Mimo tego, że przegraliśmy i różne mogą opinie, każdy sobie tą opinię może wyrobić, ale jestem przekonany, że tacy zawodnicy jak, jak Mateusz Zachara, jak, jak Mariusz Przybylski, Paweł Olkowski, to są zawodnicy, którzy do nas dojdą lada moment i wtedy ta siła Górnika będzie jeszcze większa. I mam nadzieję, że ta siła Górnika będzie właśnie największa wtedy, kiedy będziemy w największej potrzebie. Ja mam taką nadzieję, mam też nadzieję, że Błażej się wyleczy. Mam nadzieję, że jeszcze, że już Adam Danch za niedługo zacznie trenować z zespołem, być może jeszcze z niego też będziemy mogli korzystać. Także na pewno optymizmu chciałbym tu wlać Dużo, mimo tego, że, że, że właśnie ten mecz pierwszy no, nie wyszedł nam tak, jak byśmy sobie życzyli. I obraz tych, tych zawodników kontuzjowanych też mówi sam za siebie. Dziękuję.
Mateusz Zachara będzie brany pod uwagę, czy nie?
Mateusz Zachara jest po konsultacji przed meczem z Lubinem. Bardzo zastanawialiśmy się, czy ryzykować. Doszliśmy wspólnie do wniosku, że najważniejsze jest zdrowie zawodnika i, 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 i nie można farmakologicznie, sztucznie czegoś przyspieszać. Dzisiaj jest po kolejnym badaniu, wszystko jest na dobrej drodze, wszedł w trening, wszystko jest na dobrej drodze, żeby mógł zagrać, ale to jest tylko organizm, to jest dopiero osiem dni po, po urazie, mamy jeszcze dwa dni. Mam nadzieję, że służba medyczna doprowadzi tego zawodnika do, do meczu z Legią, ale, ale nie można zakładać też takiej, takiego scenariusza, że się nie uda.
Dziękuję bardzo.
Maciek Lok, Gazeta Wyborcza. Trenerze, zapowiedział Pan zmianę w bramce.
Tak.
Pytanie rodzi się zatem, kto, kto w takim razie mm, teraz.
No, no tu jeszcze, tu jeszcze chciałbym sobie zostawić yy, dobę. Yy, to jest też tak, że ja bym nie chciał, żebyśmy teraz yy, linczowali Norberta, bo Norbert yy, już namacalnie, jak to się mówi po, na, po naszemu, zawalił jedną z bramek. I teraz nie chciałbym, żebyśmy całą winę zrzucali na Norberta, bo zostanie odstawiony i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Jest rywalizacja, po to się ścigali, tak jak powiedziałem przed, już wcześniej przy pytaniu odnośnie obsady bramki, wszyscy byli do dyspozycji, ból głowy. Mamy nowego, młodego trenera, ambitnego, który też chce zrobić wszystko, żeby, żeby z całą trójką bardzo dobrze współpracować. Ja to widzę i tak jest, i tak też się dzieje. Natomiast niekiedy wybór, wybór oczywiście należy do mnie i ja biorę odpowiedzialność za to, że wyszedł Norbert, ale z drugiej strony dzisiaj wiem, że i Paweł Steinbors, i Kasprzyk, który wykonał bardzo mocną robotę, są przygotowani na to, żeby, żeby wyjść między słupki. Oczywiście znowu ten wybór. Mam nadzieję, że, że już w tym meczu całość jakoś nam będzie sprzyjało i nie będzie takich tych dodatkowych niuansów, które mogą wybić ten, ten zespół. Mam nadzieję, że od bramkarza począwszy na tym ostatnim zawodniku na szpicy skończywszy, będzie to odpowiedni wybór i, i wtedy ten zespół będzie funkcjonował zdecydowanie lepiej jak, jak w Lubiniu. Także mam jeszcze tu dwie doby i mam nadzieję, że, że wybór będzie odpowiedni.
Może jakieś pytanie do Łukasza Madeja? Też jest w gotowości bojowej, żeby odpowiedzieć? Bardzo proszę.
Jeśli można, to ja zapytam, Panie Łukaszu, wiadomo, że ta przewaga Legii po tej ostatniej kolejce jeszcze nad Wami urosła. W przypadku odpukać ewentualnej porażki Czy teraz nie sądzi pan, że to już może mieć ten mecz decydujący wpływ na to, na to, kto będzie mistrzem Polski?
Ja myślę, że w tym roku tak jest skonstruowany regulamin, że jeszcze jest bardzo długa droga do tego, kto będzie mistrzem Polski, kto będzie grał w pucharach, bo, bo musimy sobie pamiętać o tym, że będzie za chwilę dzielenie punktów, tak? I y, oczywiście byłaby to duża przewaga, aczkolwiek y, gdzieś tam nie dopuszczamy sobie, że ta Legia może tutaj wygrać, tak? Ale ja myślę, że po tym meczu i tak nic nie będzie wiadomo. Obojętnie jakim ten mecz wynikiem się zakończy, to, to jeszcze za dużo jest spotkań, żeby już koronować jedną drużynę albo pognębiać yy, drugą. Także yy, jeszcze przed nami bardzo dużo spotkań i oczywiście ten mecz jest dla nas ważny, prestiżowy i zrobimy wszystko, żeby go wygrać, ale, ale my patrzymy przed każdym kolejnym spotkaniem, żeby, żeby punktować, żeby, żeby gromadzić jak najwięcej punktów, żeby zapewnić sobie ten awans do, do ósemki, a, a później myślę, że dopiero zacznie się tak naprawdę gra, gdzie, gdzie, gdzie każdy mecz będzie gdzieś tam na styku i, i nikt nie będzie pewny tego, jakim wynikiem się zakończą spotkania.
Jak można to jeszcze do trenera. Trener, pan trener wspominał o tym, że, że błędy pojawiły się też w grze stoperów. Wiadomo, że, że Błażej Augustyn najpewniej wypadnie, ale e, błędy popełniał też Antoni Łukasiewicz. Czy tutaj też można się spodziewać e, zmian jakichś poważniejszych?
No znowu odpowiem tak, że nad doborem ludzi bardzo się zastanawiamy, tylko też druga strona medalu jest taka, że no nagle nie możemy zrobić rewolucji, bo skoro już z pewnych względów niektórzy zawodnicy wypadają, no trzeba się bardzo zastanowić nad, nad też zgraniem zespołu, bo zgranie zespołu to jest kolejny temat, który, który byśmy musieli się bardziej nad nim zagłębić. Ja tylko chciałem tu ostatni mecz ligowy z Lechią, który rozegraliśmy w rundzie jesiennej, to patrząc na skład z Lubinem, tylko czterech zawodników wyszło w podstawowym składzie. To jest ogromna różnica, jeśli chodzi o skład, bo wyszedł tylko Antek Łukasiewicz, Małkowski, yy, Nakoulma i, i, Łuk- i Łukasz Madej. Siedmiu zawodników yy, nowych z różnych względów. Paweł Olkowski, yy, Przybylski, Mariusz Zachara, yy, Krzysiu Mączyński, yy, Sobol akurat wtedy był kontuzjowany. Także no to jest, to jest, to jest ogromna grupa zawodników, patrząc też przez pryzmat naszej gry obronnej. Przecież Maciek Mańka i, i, i Maciek Małkowski. Maciek Małkowski to też nie jest obrońca, grał tam z konieczności, z tego względu, że Rafał Kosznik no, długo dochodził po kontuzji, jakiej tu uległ w meczu z Podbeskidziem. Długo dochodził do siebie i sparingi rozpoczął dopiero w Turcji. Śladowo zaczął grać i też na boisku było widać, że, że ta przerwa u niego jest widoczna. Także tych problemów jest sporo, ale to, co powiedziałem, mam nadzieję, że mam nadzieję, że to się wszystko jakoś tam wyklaruje i, i ta, ten dobór ludzi, wracając tu do pytania, no bardzo się tu... Mamy w tej chwili trzech, czy nawet można powiedzieć czterech środkowych obrońców z Tomkiem Wełnickim. Mamy czterech środkowych obrońców, którzy mogą grać. Oczywiście jakość, wiadomo, została sprawdzona w większym czy w mniejszym stopniu podczas zgrupowania, bo, bo naprawdę graliśmy tam z bardzo dobrymi zespołami i nie było żadnych przesłanek, że, że właśnie na tej pozycji możemy mieć na wiosnę problem. Jestem przekonany, że, że tego problemu w perspektywie całego sezonu tam mieć nie będziemy.